Niemcy zakazały upraw GMO, ponieważ niezbadane są konsekwencje długofalowego spożywania GMO przez ludzi. Austria zakazała upraw GMO, ponieważ nie da się zachować różnorodności biologicznej, jeśli wprowadzi się do przyrody rośliny GMO. Francja zakazała upraw GMO, ponieważ rośliny GMO krzyżują się, zanieczyszczając ekologiczne uprawy. Włochy zakazały upraw GMO, ponieważ proces uwolnienia organizmów GMO do przyrody jest nieodwracalny. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony esu. W kolejnym audiologu chcę poruszyć problem, poważny problem, poważną problematykę upraw GMO, czyli Genetically Modified Organisms, czyli modyfikowanych genetycznie organizmów sztucznie. Poruszę parę spraw. Nie będzie to długi audiolog, ponieważ nie chcę Was zanudzić. Chcę Wam przedstawić krótko i rzetelnie fakty, jakie są, jakie istnieją i jakie będą, jeśli GMO zostanie wprowadzone na rynek, w zasadzie nie na rynek, tylko ogólnie wprowadzone do środowiska, jakie to będzie miało wpływy na nas wszystkich. Także jaka jest teoria zwolenników upraw genetycznie zmodyfikowanych na przykład roślin? Teoria jest taka, że chodzi przede wszystkim o likwidację głodu na świecie przez mutowanie jedzenia. Czyli na przykład jeśli się pomutuje jedzenie, to tym jedzeniem jego będzie po prostu więcej i będzie można nakarmić na przykład trzeci świat, wykarmić wszystkich ludzi, którzy są głodni i w ten sposób jest to w ogóle przecudowny pomysł i bardzo przyszłościowy, a na przykład tacy ludzie jak prości zwykli zjadacze chleba, którzy uważają, że na przykład jest to złe, to nic nie wiedzą, ponieważ mają zamknięte umysły i tak dalej, i tak dalej. A jak jest naprawdę? Słuchajcie, geny i DNA są zmieniane sztucznie, nienaturalnie. Ten proces jest sztuczny, nie zachodzi w naturze i nigdy by nie zaszedł w naturze, gdyby człowiek się do tego nie dorwał. I raz wprowadzony do środowiska GMO nie da się usunąć. A to dlatego, że GMO się potwornie rozprzestrzenia i potrafi się rozprzestrzeniać nawet na naturalne uprawy, które są 20-30 km albo 100 km dalej od plantacji GMO. I w tym momencie, jeśli jakaś wielka korporacja ma swoje nasiona, na przykład korporacja Monsanto ma swoje nasiona genetycznie zmodyfikowane, powiedzmy soi czy kukurydzy, czy innych roślin i ma swoją farmę gdzieś w jakiejś dolince, to pyłki z tych roślin GMO potrafią przewędrować i, można powiedzieć w cudzysłowie, zapłodnić również inne rośliny organiczne, rośliny zdrowe, naturalne, warzywa, owoce i tak dalej, które się znajdują nawet do kilkuset kilometrów. I po prostu taki GMO, które się przeniesie na inną uprawę, sprawia, że ta uprawa przestaje być organiczna i staje się również uprawą GMO. A w tym momencie rolnik, który zajmował się całe życie organicznym, powiedzmy, hodowaniem danych warzyw, danych produktów do jedzenia spożywczych, kiedy przejdzie inspekcję i wykryją na jego polu GMO, czyli no, rośliny genetycznie zmodyfikowane, będzie on musiał uiścić potwornie wielką opłatę licencyjną dla firmy, z której pochodzą w zasadzie te pyłki, czyli te nasiona. Czyli w tym momencie w mojej historii jest nią firma Monsanto. Takich firm jest o wiele więcej, to są olbrzymie korporacje czerpiące olbrzymie zyski z uprawy nienaturalnych produktów spożywczych. I taki rolnik po prostu zbankrutuje, ponieważ jego wina nie jest, on po prostu nie jest winny. On nie jest winny tego, że wiatr te pyłki zmodyfikowane przyniósł na jego pole i nie będzie po prostu w stanie uiścić tej zapłaty i będzie musiał po prostu zamknąć cały interes i prawdopodobnie głodować. I to jest fakt, co teraz powiem, że w Indiach około 40 tysięcy rolników popełniło już w zasadzie na okresie paru ostatnich lat, kiedy jest problem GMO, popełniło już samobójstwa, ponieważ nie byli w stanie wykarmić swoich rodzin przez to, że korporacje, wielkie korporacje dorwały się do upraw, dorwały się do sprawienia sobie monopolu na żywność na całej ziemi. W tym jest cały haczyk, ponieważ jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o kasę i chodzi tutaj o olbrzymią kasę, ponieważ jeśli wielkie firmy na całej ziemi sprawią sobie monopol, czyli wyłączność na uprawianie jedzenia, czyli czegoś, co ludzie muszą po prostu jeść, żeby żyć. Muszą jeść po prostu pożywienie, żeby przeżyć i będą jeść to pożywienie i będą kupować to pożywienie. Nieważne, czy to będzie GMO, czy to nie będzie GMO, ponieważ jeśli GMO zostanie wprowadzane globalnie, wtedy nawet organiczne produkty zdrowe będą również zatrute przez GMO.
Dobra, przejdźmy dalej. Istnieje taki pogląd, jest to oczywiście mit, że przy stosowaniu GMO nie ma tak dużo mszyc i szkodników, przez to jest używane mniej chemii do upraw i jest ogólnie zdrowiej. Gówno prawda, otóż przy GMO na dłuższym stosowaniu pojawia się coraz więcej mszyc i szkodników i oczywiście osoby, które się zajmują taką uprawą, nie używają naturalnych sposobów na pozbywanie się tego, czyli na przykład innych insektów czy innych zwierząt, które by się pozbyły tych szkodników, tylko leją jeszcze więcej chemii. Jest to mit, że leją mniej chemii, ponieważ ta chemia jest potrzebna dlatego, żeby wybić te szkodniki, wybić mszyce, których jest więcej na GMO niż na organicznych uprawach. Tak czy inaczej, plony z GMO, czyli tak zwane plony transgeniczne, one się zmniejszają po latach. One na początku jest ich faktycznie dużo i może się wydać, że to jest super pomysł na nakarmienie całej ziemi, tak? Ale to się zmniejsza po latach. Im więcej się tego uprawia, tym mniej jest tych plonów i przez to oczywiście nie mogą być korporacje stratne, chcą mieć cały czas zysk, coraz większy najlepiej, a nie stały. Przez to coraz więcej się uprawia tego GMO, żeby te plony nawet zmniejszone były i tak bardzo wysokie, na wysokim poziomie. Jaka jest sprawa Monsanto, czyli tej największej korporacji zajmującej się GMO? Na początek chciałbym Was odesłać do filmu, który jest na YouTubie. On się nazywa Świat według Monsanto, chyba tak. Jest wrzucony w 10 partach na YouTube'a. Gdzieś tutaj będziecie mieli na ekranie prawdopodobnie adnotację, albo w opisie będziecie mieli link do tego filmu na YouTube'a. Polecam Wam naprawdę poświęcić tą godzinę, półtorej czy 2 godziny z Waszego życia, żeby obejrzeć sobie ten film i zobaczyć, jak to wygląda. Także sprawa Monsanto jest prosta. Oni chcą, żeby uprawiono i kupowano tylko opatentowane odmiany zmutowanych ziaren, ich ziaren. Czyli oni będą sprzedawać swoje zmutowane <laughs> przez GMO, w zasadzie zmutowane GMO ziarna, opatentowane i w ten sposób będą trzepać grubą kasę na rolnikach, na wszystkich, którzy będą chcieli mieć własne uprawy i będą musieli zapłacić grubą opłatę licencyjną za to, żeby móc uprawiać ziemię, a nie tak jak było od dawien dawna, od tysiąców lat, od tysięcy lat, gdzie ludzie sami sobie rzepkę skrobali i każdy miał swój kawałek podłogi lub kawałek ogrodu. A teraz przejdę, przepraszam, mam mały katar. Teraz przejdę do wpływu GMO u ludzi, czyli do najciekawszej części w zasadzie tego audiologa. Także miłego słuchania. Słuchajcie, jak działa GMO, jedzenie GMO u ludzi?
GMO zawiera toksyczne białka. Toksyczne białka, które człowiek wchłania przez jedzenie modyfikowanych warzyw na przykład warzyw. Te białka sprawiają, że trzustka przestaje wydzielać tak dużo enzymów, ile potrzeba, żeby wydzielała, ile naturalnie by wydzielała. Przez to jest grasica zaburzona i również jest wątroba zaburzona. Słuchajcie, kiedy grasica, trzustka jest zaburzona, wtedy zaczynają się ostre choroby. Kiedy wątroba jest zaburzona, zaczynają się jeszcze bardziej ostre choroby. Człowiek jest zakwaszony, człowiek jest zniszczony od wewnątrz w zasadzie. Człowiek jest nieszczęśliwy, ponieważ wątroba również wpływa na to. Osoba, która ma czystą, oczyszczoną wątrobę bez toksyn, czyli jest po detoksie na przykład wątroby, jest osobą wesołą, pełną entuzjazmu, a wątroba zaburzona prowadzi do bólów głowy i do innych somatycznych problemów. Przechodząc dalej. Osłabienie organizmu i krwi, również przez toksyczne białka w GMO. No to wiadomo, osłabienie organizmu, ospałość, depresję i tak dalej, i tak dalej. Również krwi, czyli nadciśnienia, niedociśnienia, rak krwi. A nawet, słuchajcie, przerwanie jelita przez toksyny. Toksyny, które się odkładają w jelitach, które nie idą dalej, które tam mają w zasadzie złogi w tych jelitach. Te toksyny narastają, narastają i przeżerają się przez ściany jelita. To może prowadzić do potwornych boleści, do na przykład raku jelita, nowotworów i tak dalej, i tak dalej. A przede wszystkim zmniejsza się również masa ciała. Człowiek staje się wypompowany przez długotrwałe jedzenie GMO. Nie mówię tutaj o zjedzeniu modyfikowanej kukurydzy albo wielkiego kuźwa pomidora kilogramowego raz na miesiąc, ale na przykład codzienne lub co dwa dni jedzenie takich właśnie produktów, tak? I słuchajcie, po co tak naprawdę to GMO jest? Chodzi o monopol na żywność, tak jak powiedziałem, przez wielkie korporacje chodzi również o kasę. I muszę wam powiedzieć, że w ostatnim miesiącu albo w ostatnich 2 miesiącach było głosowanie w Polsce. Na początku filmu mieliście Niemcy, Austrię, Francję i Włochy, które zakazały upraw GMO, ponieważ coś tam, coś tam. A w Polsce posłowie partii PO i PSL w 96 chyba 6 czy 95% zagłosowali tak, że zgadzają się na uprawianie GMO, a cała reszta partii była przeciw. Również PiS, również inne partie były przeciw. No oczywiście media przemilczały to, pojawiły się tylko malutkie artykuły, jak to zawsze bywa, chyba w internecie na ten temat, może w gazetach też, nie wiem, nie czytam gazet, ale media milczą na ten temat i jak to zwykle media muszą nawalić na przykład sprawy smoleńskiej albo sprawy zabójstw w USA, gdzie zginęło 20 dzieci.
Kiedy tak naprawdę giną miliardy ludzi, no przepraszam, miliardy to już przesadzam, ostro, tysiące ludzi dziennie z powodu głodu, chorób, z powodu większych problemów <laughs> niż jakiś psychopata, człowiek chory z zespołem Aspergera, który wystrzelał 20 osób. Także no jest to przykre. Taka refleksja mi nachodzi, że jest to przykre. Tak samo było z ACTA. Sprawa również była bardzo wyciszona, została nagłośniona dopiero w internecie, kiedy była sprawa ACTA, kiedy podpisywali ACTA lub w zasadzie decyzje dotyczące ACTA. Wtedy na przykład była sprawa Madzi zaginionej, była sprawa detektywa Rutkowskiego, była sprawa dziecka, które upadło o podłogę, na podłogę, upuszczone przez matkę, była sprawa smoleńska, która się ciągnie już kolejny rok. Także media są chytre i śmiesznie w zasadzie działają na tym. To jest naprawdę poważny problem z GMO. Również zostawiam Wam link do podpisania petycji w opisie. Każdy, kto sobie przemyśli, sobie osądzi to według własnego rozumu, no to podpisze lub nie podpisze takiej petycji internetowej na temat upraw GMO. Także link Wam rzucam w opisie i na tym kończę tego audiologa. Mogę jeszcze na koniec powiedzieć, jak ja to widzę. To było do przewidzenia, to było naprawdę do przewidzenia. Człowiek jest na tyle zachłanną osobą i korporacje tak wyniszczają po prostu ludzi, że w końcu chcą sięgać za wszystko. Chcą sięgać za kolonizację Księżyca, za kolonizację kosmosu, za sprzedawanie powietrza, za sprzedawanie jedzenia, po prostu posiadanie monopolu na jedzenie, tak żeby nikt nie mógł uprawiać jedzenia oprócz ciebie, żeby wszystkie zyski, ponieważ ludzie muszą żreć, żeby wszystkie zyski szły do jednej kieszeni konkretnej korporacji. Jest to straszne, przeraża mnie to, w jakich czasach żyjemy, jak niesamowicie pieniądz jest ważny, a jak nieważne jest zdrowie i szczęście innego człowieka. Tylko kasa, tylko kasa w olbrzymich, wielozerowych kwotach i sumach. Okej, mamy 15 minut za sobą gadania, także będę już kończył. Oczywiście refleksje i myśli pozostawiam Wam. Z chęcią przeczytam, jakie komentarze macie na ten temat. Może ktoś się bardziej ode mnie na przykład na ten temat zna i coś może na ten temat powiedzieć. Może są również tutaj w moich widzach zwolennicy GMO, także również ich zdanie z chęcią wysłucham, ich argumenty. A tymczasem kończę i zachęcam Was oczywiście do subowania, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił, oraz do kciuka w górę, jeśli Wam się audiolog podobał. No i do zobaczenia w kolejnych audiologach. Trzymajcie się ludzie, pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa. Cześć.